Dzień dobry. Nazywam się Marta Rau i pełnię funkcję prorektora do spraw filii w Białymstoku Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na tydzień otwarty w ATB. Co prawda jest to trochę dziwna sytuacja, kiedy zapraszam Was na tydzień otwarty, a jednocześnie drzwi naszej akademii, drzwi naszego teatru szkolnego są zamknięte. Bardzo mi przykro, ale myślę, że to, co przygotowaliśmy w tym roku, wynagrodzi Państwu fakt, że nie możecie uczestniczyć w tym tu, na żywo, w naszych murach. Zapraszamy Was na tydzień otwarty w ATB w formie online. Będzie się działo dużo. Będą warsztaty, będą konsultacje dla kandydatów na studia, będą również takie materiały wprowadzające w temat studiowania w Akademii Teatralnej w Białymstoku na trzech naszych kierunkach. Na kierunku aktorstwo teatru lalek, reżyseria teatru lalek i technologia teatru lalek. Serdecznie polecam, a zapraszam również szczególnie do odwiedzenia poradni studenckiej, gdzie będziecie mogli Państwo dowiedzieć się od najlepszego źródła, jak się u nas studiuje. Tydzień otwarty w ATB to dużo etiud, dużo spektakli i bardzo interesujących form, które, mam nadzieję, Państwu przysporzą miłych i dobrych wrażeń. Od 19 do 24 kwietnia jesteśmy otwarci w online. Zapraszam serdecznie.